Piątego kwietnia. Miłość nieprzyjaciół. W Ewangelii Pan mi wyjaśnia, na czym polega Jego przykazanie nowe. Mówi u świętego Mateusza. Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował przyjaciela swego, a nieprzyjaciół będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół, módlcie się za tych, którzy was prześladują. W Karmelu trudno mieć nieprzyjaciół, to prawda, lecz przecież istnieją sympatie, chciałoby się przyjaźnić z tą czy z tamtą siostrą, podczas gdy inną z daleka się omija, aby jej przypadkiem nie spotkać. Módlmy się. Miłość do przyjaciół i bliskich mi osób zdaje się tak prosta, naturalna. Jakże trudno jest natomiast otoczyć miłością przykre mi osoby. Przekonaj mnie, Panie, że moja zdolność do miłowania, będąca Twoim darem, ma moc przygarnąć także nieprzyjaciół. Amen.